Na początku chciałbym Państwu powiedzieć coś na temat zadań uprawy roli w przeszłości, bo to się wszystko zmieniało na przestrzeni lat. Dalej pewne przesłanki do wprowadzenia modyfikacji w uprawie roli, nieco o plonowaniu roślin w różnych systemach uprawy roli, te przyczyny spadku plonów, bo one też są obserwowane. Dalej wpływ systemu uprawy roli na wybrane właściwości gleby. No i sedno sprawy, porównanie efektywności ekonomicznej i energetycznej różnych technik uprawy roli. Więc tak jak wspomniałem, te zadania uprawy roli na przestrzeni, powiedzmy sobie, dziejów rolnictwa, no nie będę tutaj zaczynał od Adama i Ewy, ale w każdym razie one ulegały różnym zmianom. I można zupełnie uogólniając powiedzieć tak, że te zadania uprawy roli w przeszłości, czyli do momentu wprowadzenia przemysłowych środków produkcji do rolnictwa, czyli syntetycznych nawozów mineralnych, środków ochrony roślin, tak jak herbicydy między innymi, czy fungicydy, prawda? Te zadania uprawy roli zasadniczo polegały na czym? Po pierwsze, na redukcji zachwaszczenia, ponieważ skoro nie dysponowaliśmy odpowiednimi preparatami chemicznymi, bo takich nie było, poprzez właśnie właściwą uprawę roli musieliśmy sobie radzić jako rolnicy z występującym zachwaszczeniem. Chwasty były, są i będą. Czy dobrze to, czy źle, bioróżnorodność też jest tutaj ważna. Każdy musi to rozważyć sam. Tym niemniej, jak wspomniałem, te zadania uprawy roli to redukcja zachwaszczenia. Dalej, skoro nie było syntetycznych nawozów mineralnych, tutaj przede wszystkim azotu, to poprzez zwiększenie właśnie dostępności składników nawozowych, poprzez przyspieszenie mineralizacji próchnicy, minerałów glebowych. Roślina po prostu musiała być odżywiana, stąd ta uprawa roli niejako udostępniała te składniki pokarmowe roślinom. I taka jeszcze jedna, takie jedno zadanie, stworzenie warunków do uzyskania szybkich i równomiernych, czy wyrównanych, jak ktoś woli, wschodów roślin, co po prostu zwiększało konkurencyjność tego łanu, który, że tak powiem, startował na wejściu w stosunku do chwastów. I proszę spojrzeć, pierwszy herbicyd dwa D cztery zastosowany w końcu lat czterdziestych, triazyny to są lata pięćdziesiąte, glifosat pojawia się w roku siedemdziesiątym czwartym. Pierwsze fabryki nawozów azotowych no, powstały już w latach trzydziestych, czyli w okresie międzywojennym. Natomiast proszę spojrzeć, systemiczne fungicydy wprowadzono dopiero w latach siedemdziesiątych, prawda? Czyli stosunkowo niedawno.
Ta tabela przedstawia Państwu wahania plonów w Polsce pod wpływem wybranych czynników agrotechnicznych. To jest według profesora Krzemuskiego, to jest rok osiemdziesiąty, kiedy on to opublikował. Oczywiście ta uprawa roli wówczas praktycznie sprowadzała się tylko do uprawy płużnej, prawda? Z uproszczeniami praktycznie rzecz biorąc nie mieliśmy do czynienia, a wręcz nawet z tendencją jakby odwrotną, bo w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ta uprawa często ulegała też pogłębieniu, z różnych względów nie będę wnikał. Tym niemniej, proszę spojrzeć, ta uprawa roli to jest mniej więcej ten zakres wahań od pięciu, od zera do pięciu procent, ale są lata, gdzie ta uprawa roli bardzo rzutuje aż do pięćdziesięciu procent. Taki zakres wahań można byłoby zaobserwować. I teraz tak, na pewnym etapie rozwoju rolnictwa pojawiło się coś takiego jak konserwująca, czyli zachowawcza uprawa roli. I tutaj teraz tak, w zależności od tego, kto o tym zagadnieniu, że tak powiem, mówił, mamy tutaj do czynienia z dwoma, trzema szkołami, które są reprezentowane przez różnych tutaj wymienionych naukowców. I tak, w ujęciu amerykańskim ta konserwująca, zachowawcza uprawa roli to w porównaniu do tej konwencjonalnej, czyli płużnej, pozostawia na powierzchni gleby przynajmniej trzydzieści procent resztek pozbiorowych. I to jest ten y, system konserwujący w ujęciu amerykańskim. Natomiast nasz europejski, i tutaj Niemcy wiodą prym, dla nich uprawa konserwująca to jest jaka? To jest taka uprawa, która obejmuje tylko te uprawy, których intensywność jest mniejsza od konwencjonalnej, czyli tej, od tej uprawy płużnej, natomiast większa od zerowej, czyli od tego siewu bezpośredniego, czyli każde spłycenie, powiedzmy sobie, nawet tym pługiem, powiedzmy, no podorywkowych teraz nie ma, ale chociażby, prawda, ta spłycona orka, to już jest pewne jakby uproszczenie. Dalej, literatura polska, tutaj profesor Zimny z Wrocławia mówi tak, że to sposób uprawy z wykorzystaniem mulczowania i mający na celu ochronę gleby przed degradacją oraz zachowanie jej produktywności.
E, teraz tak, są pewne założenia tej konserwującej uprawy roli. Na czym one polegają? No przede wszystkim na tym, żeby pozostawiać na powierzchni gleby resztki te pożniwne, pozbiorowe, w c-, nawet w formie międzyplonów, tutaj mówi się, też na okres zimy, w celu właśnie ochrony gleby przed erozją, przed jej degradacją, przed erozją wodną, wietrzną, poprawą jej struktury oraz ograniczenie zlewności, podatności na zaskorupianie. I tutaj dodatkowo ta uprawa co powoduje? Zwiększa biologiczną aktywność gleby i zasiedlenie jej przez różnorodną faunę glebową, w tym głównie dżdżownicę. Myślę, że o tym tutaj pan Wiesław Gryn nam też coś powie. Dalej, poprawia porowatość gleby, w pewnym sensie jakby zastępując zabiegi uprawowe. Poprawia także wsiąkalność wody w głąb profilu glebowego i ogranicza jej spływy oraz parowanie z powierzchni pola. Kolejne to zastępowanie w miarę możliwości oczywiście pługa narzędziami nieodwracającymi roli. Dalej ograniczenie do niezbędnego minimum ilości i głębokości zabiegów uprawowych. Kolejne jakby takie założenie tej konserwującej uprawy roli to osiągnięcie optymalnego zagęszczenia poszczególnych warstw gleby z płynnym przejściem, ja tutaj w cudzysłowie nazwałem warstwy ornej w podglebie, prawda? Bo jest taka tendencja, zaraz to pokażę, odchodzimy po prostu od uprawy płużnej. I kolejne zadanie to mniejsze zużycie paliwa, tu jest kwestia kosztów tego paliwa i mniejszej emisji dwutlenku węgla do atmosfery i większa wydajność pracy. Jaki jest ten światowy trend zmian? I proszę spojrzeć, no oczywiście zaczynaliśmy od pługa. Była to uprawa pełna, jest taka klasyczna uprawa według profesora Świętochowskiego, która była stworzona na, do warunków, dostosowana do warunków polskich. Nie będę tutaj jej omawiał, bo to nie czas i miejsce. Tym niemniej z czasem pojawia się nam właśnie ta uprawa uproszczona, czyli ograniczenie liczby zabiegów i głębokości uprawy. Dalej jest ta uprawa konserwująca, o którym, o której Państwu przed chwileczką mówiłem, i siew bezpośredni, no też w zasadzie on jest zaliczany do uprawy konserwującej, ale to też w zależności od szkoły. Powiedzmy, kto zależy, jak kto uważa, ale w naszym instytucie generalnie mówimy, że uprawa uproszczona plus siew bezpośredni, to jest ta uprawa konserwująca. Jaki jest cel? Ograniczenie energii, czasu, kosztów, oczywiście ochrona gleby. Tutaj też jest ten priorytet bardzo ważny. Proszę spojrzeć, to jest w ujęciu amerykańskim. Powierzchnia uprawy zachowawczej według kontynentów, czyli, tam, czyli ujęcie amerykańskie, czyli tam, gdzie się mówi o pozostawieniu minimum trzydzieści procent resztek pozbiorowych na powierzchni pola. Proszę spojrzeć, gdzie tej uprawy zachowawczej, tej konserwującej jest najwięcej. Ameryka Południowa, prawie pięćdziesiąt pięć do pięćdziesięciu sześciu milionów hektarów. Jest to około blisko połowa areału. Ameryka Północna około czterdziestu milionów, około jednej trzeciej areału. Australia, Nowa Zelandia ponad siedemnaście. Azja niecałe trzy. Europa, no niestety tutaj tylko ponad jeden milion. No Afryka jest jeszcze za Europą. Czyli reasumując, około stu siedemnastu milionów hektarów mamy, na, to jest na rok dwa tysiące dziesiąty. Tutaj Państwu pokażę, jak to jest w poszczególnych krajach, tylko tych wiodących. Pierwsza dziesiątka, to jest w milionach hektarów. Pierwsze Stany Zjednoczone, Brazylia, Kanada, to są znaczne areały, Argentyna, Australia, ale już Paragwaj, Chiny, Kazachstan, Boliwia czy Urugwaj to są, to są mniejsze powierzchnie. Tym niemniej proszę spojrzeć, tutaj żadnego kraju z Europy nie ma. Tutaj Państwo macie tą uprawę konserwującą, ale przedstawioną w ujęciu tym europejskim, niemieckim, stąd jest ten podział uprawa konserwująca i zerowa, bo jak powiedziałem, to jest ta uprawa według Niemców to jest coś między uprawą płużną a, a siewem bezpośrednim, prawda? Czyli każde uproszczenie dla nich to już jest uprawa konserwująca. No też wiodące kraje, Francja, Niemcy, Hiszpania, Anglia, nie chcę się tutaj rozwodzić. Polski tutaj nie ma, Polska do tej organizacji nie należy. I jak wyglądają obecnie te zadania uprawy roli we współczesnym rolnictwie? Tutaj duży nacisk kładzie się przede wszystkim na co? Na ograniczenie strat glebowej materii organicznej. O tym się ostatnio bardzo mówi i w naszym kraju, i w Europie, i na świecie. Tutaj kwestia wzrostu sekwestracji, czyli wiązania tego węgla organicznego w glebie. Dalej, ograniczanie erozji wodnej wietrznej. To też jest bardzo istotny temat. Również u nas na Lubelszczyźnie, w gospodarstwie pana Wiesława Gryna. Myślę, że tutaj też na ten temat będzie pan Wiesiu mówił. Dalej, poprawa struktury gleby, zmniejszenie zlewności i skłonności gleby do zaskorupiania. To jest też bardzo ważna sprawa. Poprawa zdolności infiltracyjnej, czyli wsiąkalności tej gleby. Ja to poprę oczywiście potem wynikami, zaraz Państwu pokażę.
Ograniczenie bezproduktywnych strat wody z gleby, czy ograniczenie spływów, wymywania składników nawozowych oraz ograniczenie kosztów uprawy. Kwestia zużycia paliwa oraz ilości roboczogodzin na hektar. Tutaj to są niemieckie takie przeźrocze. Stopień pokrycia powierzchni gleby resztkami w zależności od systemu uprawy roli, proszę tutaj spojrzeć, to jest do głębokości od zera do dwudziestu pięciu. Tutaj są te resztki pożniwne. I teraz tak, siew bezpośredni, uprawa płużna, mulcz głęboki, mulcz płytki i jakie jest pokrycie. Oczywiście przy uprawie płużnej te wszystkie resztki pozbiorowe praktycznie nam padają z grubsza na dno bruzdy, prawda? Dalej, skrajnie siew bezpośredni, ponad siedemdziesiąt procent na powierzchni pola i mulcz głęboki czy płytki to jest w granicach trzydzieści do pięćdziesięciu, płytki pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent w wierzchniej warstwie gleby. Tak mówią Niemcy. Tutaj takie badania też niemieckie, bo ja pokażę część wyników, powiedzmy sobie, z krajów Europy Zachodniej i to, co uzyskaliśmy w naszym instytucie. Tutaj macie Państwo przedstawioną infiltrację, erozję wodną na glebie uprawianej płużnie. Tutaj jest opad symulowany, to jest trzydzieści osiem milimetrów deszcz w ciągu dwudziestu minut. Na zielono jest uprawa konserwująca przedstawiona, na czerwono uprawa płużna. Tu Państwo macie wsiąkalność wody w glebę w milimetrach, natomiast tutaj to jest czas opadu. To trwało dwadzieścia minut. Ten trzydzieści osiem milimetrów było w ciągu dwudziestu minut. I proszę, proszę spojrzeć, ta uprawa konserwująca na zielono zaznaczona, ta wsiąkalność praktycznie do około piętnastu do szesnastu minut jest bardzo duża, no dopiero później już ta gleba jak tej wody więcej wchłonie, no to oczywiście są te możliwości ograniczone. Natomiast przy uprawie płużnej proszę spojrzeć, to jest około pięciu do sześciu minut i już zaczyna ta woda jakby nam uciekać, prawda? Bo ta gleba no niestety nie, nie przyjmuje takiej ilości wody. Jest po prostu inna jakby ta struktura tej gleby. I proszę spojrzeć, na uprawie płużnej około pięćdziesiąt pięć procent wody zostaje wchłonięte z tego opadu, czyli powiedzmy sobie z grubsza połowa, konserwująca ponad dziewięćdziesiąt procent wody, prawda? Czyli tutaj już rolnik bardzo dużo na tym zyskuje. E, erozja wodna, jak się przedstawia, na uprawie płużnej, to są zmywy gleby, w mili, to jest w gramach na metr kwadratowy. Blisko dwieście pięćdziesiąt gram gleby spływa w ciągu dwudziestu minut przy takim opadzie. A proszę spojrzeć przy uprawie konserwującej, tam gdzie są te resztki pozbiorowe, Około trzydziestu, tutaj dokładnie trzydzieści sześć gramów na metr kwadratowy, czyli to jest siedem, powiedzmy sobie osiem razy mniej. Tu tak tylko schematycznie chciałem pokazać te resztki. Jeśli tych resztek nie ma, to oczywiście ta struktura gleby jest tutaj niszczona, są spływy, natomiast mulcz wyraźnie tutaj nam chroni tą glebę właśnie przed utratą tej struktury, a jednocześnie tutaj zapewnia dobrą wsiąkalność wody w głąb profilu glebowego. Tutaj chciałbym Państwu pokazać też badania niemieckie, skuteczność różnych sposobów ochrony gleby przed erozją w uprawie kukurydzy. Tutaj na tym wykresie macie Państwo tak, na niebiesko, ten jaśniejszy powiedzmy te słupki pierwsze, to jest uprawa płużna i tylko płużna, nic więcej. Dalej, następny wykresik to jest kontrola, czyli ta uprawa płużna plus spulchnianie śladów, to jest ten brązowy. Trzecia, kontrola plus wsiewka traw w międzyrzędzia, to są te słupki i wysiew kukurydzy w mulcz. I teraz tak, tutaj macie Państwo długość stoku od stu dziesięciu, stu dwudziestu pięciu, dwieście osiemdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt metrów, a jednocześnie spadek pięć, sześć, osiem do dziesięciu procent. I proszę spojrzeć, co się dzieje. Jaka jest ta skuteczność. Kontrola, praktycznie te słupki idą nam drastycznie w górę. Natomiast wysiew kukurydzy w mulcz to też jest trend wzrostowy, ale proszę spojrzeć, że zdecydowanie mniej. Tu biomasa, liczba dżdżownic, też takie badania były przeprowadzone, to jest blisko czternasto-piętnastoletnie. Proszę spojrzeć, uprawa płużna, konserwująca głęboka, płytka i siew bezpośredni. To jest na, na zielono, jeśli mogę powiedzieć, ten, ten, ten słupek, to jest biomasa tych dżdżownic, natomiast liczebność, czyli w sztukach, jest to określone na metrze kwadratowym, to są te brązowe słupki. Wyraźnie widać trend wzrostowy. Potwierdzi to oczywiście pan Wiesiu Gryn, u którego takie badania też prowadziliśmy, to znaczy nie pod kątem występowania dżdżownic, tylko tych systemów uproszczonych. Tym niemniej do tych badań, mam nadzieję, jeszcze w przyszłości wrócimy. Też badania niemieckie, sposób uprawy roli, a wielkość emisji dwutlenku węgla. I proszę spojrzeć, tu jest ta pełna uprawa płużna, tu jest zastosowany zestaw uprawowo-siewny trzymetrowy i siewnik do siewu bezpośredniego. Pług czteroskibowy, brona talerzowa w tych dwóch systemach, prawda? Do czego tylko zmierzam? Zużycie paliwa jest to niecałe powiedzmy sześćdziesiąt litrów, przy uproszczonej około dwudziestu ośmiu, dziewięciu, siew bezpośredni siedem osiem litrów. A jednocześnie tutaj macie Państwo pokazane, jaki jest współczynnik emisji C O dwa, to jest trzy piętnaście, jak to Niemcy wyliczają, czyli przemnożenie to jest około stu osiemdziesięciu kilogramów dwutlenku węgla na hektar, około dziewięćdziesiąt a przy siewie bezpośrednim niecałe dwadzieścia kilogramów dwutlenku węgla wydostaje się nam do atmosfery. Tu są pewne wyliczenia, które profesor Kuś przeprowadził. Ja tylko chcę pokazać, że ta ilość węgla, która może być związana, no, stosując właśnie uprawę tą uproszczoną, czy siew bezpośredni, na gruntach ornych może to być blisko, około, mamy ich około jedenastu milionów. Jak to się powylicza, to jest około sześćset szesnaście, no powiedzmy ponad sześćset milionów ton węgla może być, już jest w tych glebach. I teraz wzrost zawartości próchnicy o jedną setną to jest około dwadzieścia, blisko trzy miliony ton dwutlenku węgla związanego. Na trwałych użytkach zielonych tego jest więcej, na glebach organicznych jeszcze więcej. Tu jeszcze króciutko plony różnych gatunków roślin, w zależności od przedplonu techniki uprawy roli, to też są badania niemieckie, zestawione przez Entrupa i Schneidera. Proszę spojrzeć, praktycznie rzecz biorąc, uprawa płużna uproszczona siew bezpośredni, prawda? W przypadku pszenicy po bobiku praktycznie jeden plon jednakowej wysokości, a nawet pewna tendencja jakby wzrostowa. Po buraku bardzo też podobnie, pszenica ozima po pszenicy, no tutaj już jest przy siewie bezpośrednim spadek, ale uprawa uproszczona, a uprawa ta klasyczna płużna to jest praktycznie jeden wynik. Bobik uprawiany po pszenicy, nawet tendencję wzrostową mamy i burak cukrowy po pszenicy, praktycznie tylko w siewie bezpośrednim tutaj niejako mamy niższe plony. Z polskich, tutaj z innych ośrodków naukowych, proszę spojrzeć, tutaj mamy przedstawiony burak, pszenica, pszenica, pszenżyto i znów pszenica. To są różne ośrodki, to jest Szczecin, tu też Szczecin, ośrodek poznański, poznański, wrocławski. I proszę spojrzeć, generalnie wygląda to tak. Znaczy tutaj mamy tylko dwa warianty, płużny i siew bezpośredni. I widać tak, burak praktycznie nam nie reaguje w naszych tutaj warunkach, w tych latach, kiedy te badania były prowadzone. W przypadku pszenicy ozimej to jest około cztery, pięć, sześć procent spadku plonu. Ośrodek poznański to już tutaj wyraźnie ten plon jest niższy około jednej tony, to jest blisko piętnaście szesnaście procent. Natomiast w przypadku pszenżyta już jest mniej. Ośrodek wrocławski, nawet tutaj pewna tendencja jakby wzrostowa. Przechodząc teraz już do wyników, które uzyskaliśmy tutaj w naszym instytucie, Oczywiście te badania były prowadzone w różnych punktach kraju. One były zlokalizowane w stacji doświadczalnej Jelczu-Laskowicach na glebie lekkiej, w stacji doświadczalnej Baborówko pod Poznaniem, to są gleby średnie. I tutaj prezentuję, bo jeszcze mieliśmy na Kępie, na glebie ciężkiej w gospodarstwie pana Wiesia Gryna na Zamojszczyźnie. To jest, tutaj Państwu przedstawiam pszenicę ozimą po przedplonie dobrym i przedplonie złym i proszę spojrzeć. Oczywiście pszenica ozima na glebie lekkiej plon, będzie plonowała niżej, no, ze względów tych oczywistych, ale jednocześnie proszę spojrzeć, co się dzieje, że tutaj tymi literkami są pozaznaczane istotności różnic. Na czym to, o, o co tutaj chodzi? Że im bardziej postępuje uproszczenie na glebie lekkiej, tym ten plon jest niższy i on jest potwierdzony statystycznie, prawda? E, czyli każda jakby redukcja uprawy powoduje istotny spadek plonu ziarna. Na glebie średniej już widać, że pomiędzy uprawą płużną a uproszczoną tych istotnych różnic praktycznie nie mamy. Natomiast siew bezpośredni nam nieco odstaje tutaj. Yy, teraz tak. W Rogowie przedplon dobry. Tylko siew bezpośredni powoduje istotną obniżkę plonu ziarna. Te plony, proszę spojrzeć, że one są dosyć wysokie generalnie, bo one są około siedem i pół tony ziarna z hektara. I przedplon zły, widać tutaj wyraźnie już tendencję spadkową, czyli postępujące uproszczenie wpływa na plonowanie, na zmniejszenie tego plonu ziarna.